Cześć, z tej strony Mikołaj. W tym materiale opowiem Wam o najciekawszych nowościach w kolekcji Lovelec na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Zapraszam. Lovelec to czeski producent, który specjalizuje się wyłącznie w rowerach elektrycznych i dla niewtajemniczonych jeszcze tylko dodam, że ma siedzibę w czeskim Cieszynie, także jest to firma, która swoją no, produkcję ma niemalże tuż przy, przy granicy z Polską. I powiem Wam szczerze, że w swojej redakcyjnej przygodzie z Bike Worldem to już jest któryś raz, kiedy mam do czynienia z rowerami Lovelec. I jak na dłoni widać, że firma naprawdę fajnie się rozwija. W modelach, które Wam dzisiaj pokażę, a będzie to konkretnie pięć najnowszych Loveleców z kolekcji na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, widać po prostu, że postępuje integracja, postępuje design. Naprawdę no fajnie widać, że, że firma się rozwija i jest to, myślę, że taka propozycja dla osób, które szukają rozsądnych e-bike'ów, takich, które mają przemyślaną specyfikację, przede wszystkim mocne silniki, duże baterie i inne komponenty tak przemyślane, żeby to wszystko finalnie kosztowało relatywnie niewiele, ale już dawało taki odpowiedni poziom jazdy. I co typowe dla marek, które specjalizują się właśnie wyłącznie w e-bike'ach, to jest to, że Lovelec zawsze stara się, żeby silnik jednak był maksymalnie mocny, no i bateria też jak największa, żeby ten zasięg właśnie koniec końców był odpowiednio duży, no bo to jest klucz tak naprawdę jazdy na e-bike'u, tak, żeby jechać daleko, nie męczyć się, a nie martwić się tym, czy bateria nam się zaraz skończy, czy nie. Także nie przeciągam, słuchajcie, pokażę Wam dzisiaj pięć fajnych modeli, lecimy dalej. Pierwszy model, który chciałem Wam pokazać, to Lovelec Sculptor S U V. Bardzo ciekawa propozycja, zwróćcie uwagę, że w ogóle segment S U V-ów to jest naprawdę interesujący segment elektryków, dlatego że to są rowery, które są w stanie zaspokoić bardzo wiele potrzeb. Zarówno można nimi jeździć na co dzień do pracy, po mieście, na jakieś krótkie dojazdy, wiecie, zakupy i tego typu akcje, ale równie dobrze taki rower może pojechać z nami na wycieczkę, na jakąś cięższą trasę. Generalnie standardem w S U V-ach jest to, że mamy szerokie opony z dobrym bieżnikiem, takie, które dają przyczepność, dają komfort, dają też taką swobodę i bezpieczeństwo, kiedy wjedziemy w cięższy teren, mają amortyzator z odpowiednio dużym skokiem, no i do tego to jest taki też standard, czego się spodziewamy po suwach, że zawsze jest tam zapas mocy i tak jak mówiłem też wcześniej, odpowiednio duży zasięg, tak żeby ten rower po prostu nam służył i był takim naszym pomocnikiem, a nie był takim sprzętem, o który trzeba się martwić i zastanawiać, czy tam wjedziemy, czy tam nie wjedziemy, czy będzie wygodnie, czy się wywalimy na jakimś zjeździe, czy nie. Więc generalnie S U V uważam dla amatorów, którzy szukają wszechstronnego, rekreacyjno-użytkowego elektryka, to jest naprawdę świetna kategoria. Jeżeli chodzi o prezentowany model Sculptor S U V, to jest taki sprzęt, gdzie S U V został zbudowany typowo jakby na ramie i rowerze M T B.
Także mamy tutaj naprawdę mocną konstrukcję, duże koła dwadzieścia dziewięć cali, <laughs> naprawdę szerokie, mocno bieżnikowane opony, szwalbę, nowy nick, do tego amortyzator, który ma sto dwadzieścia milimetrów skoku, odpowiednio grube golenie górne, tak żeby to wszystko było sztywne, żeby się fajnie prowadziło. Nowoczesny napęd Shimano CUES jeden razy jedenaście. To też jest ważne, że producent sięga po CUES'a, bo CUES to jest taki napęd, który został przemyślany również pod kątem elektryków i tutaj jest technologia zębatek, czyli kasety łańcucha Link Glide, która ma odpowiednio podniesioną wytrzymałość do pracy właśnie z silnikami elektrycznymi, gdzie wiadomo, oprócz naszej mocy, którą wkładamy w pedały, jest też od, od, ogromna moc i wysoki moment obrotowy silnika, więc fajnie, że właśnie mamy taki mocniejszy łańcuch, który to wszystko wytrzyma. Do tego mocne hydrauliczne hamulce tarczowe Shimano Deore, także ten pakiet naprawdę taki już bardzo solidny. No i przede wszystkim mocny silnik Bafang M pięćset dziesięć z maksymalnym momentem obrotowym dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów. Do tego bateria oczywiście zintegrowana, tutaj schowana w ramie o pojemności siedemset dwadzieścia watogodzin. Naprawdę będzie tutaj duży zasięg, odpowiednio duże wsparcie nawet na stromych podjazdach. No i to wszystko sprawia, że to jawi się jako naprawdę ciekawa propozycja. Co ciekawe, jeszcze jest regulowana sztyca, więc łatwiej na jakichś światłach, na postojach, kiedy ruszamy tym rowerem, możemy sobie ją opuścić na dół, kiedy stajemy, podnieść, kiedy pedałujemy. No i tak samo w górach, czy na jakimś trudniejszym zjeździe, gdzie czujemy się niepewnie, obniżamy sobie siodełko i jest nam po prostu bezpieczniej i bardziej komfortowo. Co jeszcze jest ważne, o tym nie powiedziałem, mamy tutaj ciekawe funkcje w ogóle w obrębie silnika i całego tego pakietu wspomagania elektrycznego, dlatego że jest tutaj łączność za pomocą Bluetootha, jest też gniazdo U S B, także możemy sobie na przykład podłączyć smartfona w trakcie jazdy i ładować sobie go z baterii naszego roweru, także też kolejna fajna opcja, myślę, dla osób, które turystycznie jeżdżą. No i całość naprawdę prezentuje się jako taki gotowy S U V i na wycieczki, nawet trudne, takie bardziej górskie, i na co dzień, oczywiście pełne wyposażenie dodatkowe, to jest standard w suwach, tak, oświetlenie, błotniki, nóżka, bagażnik, to jest norma, to jest w każdym suwie, dlatego te rowery są tak właśnie wszechstronne, mają wszystko to, co mają rowery miejskie, trekkingowe i górskie. I ten sprzęt kosztuje czternaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i jest naprawdę fajną nowością w kolekcji Loveleca. Kolejny model to Lovelec Drago, czyli taki klasyczny, aluminiowy, elektryczny hardtail M T B na kołach dwadzieścia dziewięć cali, rekreacyjny góral, który po prostu służy nam świetnie na jakieś takie wycieczki, na leśne dukty, polne drogi, szutrowe jakieś górskie trasy, również na wjechanie w nieco cięższy teren, jakieś pierwsze single tracki. Wszystko to tego typu elektrycznie wspomaganym hardtailem sobie spokojnie przejedziemy. Silnik centralny, bateria zintegrowana, to jest w ogóle standard w Lovelecu, że baterie są wszystkie zintegrowane, nawet w tych najtańszych rowerach, tam gdzie silniki są w tylnej piaście, no to ta bateria jest zintegrowana z ramą. Tak jak powiedziałem, firma dba o to, żeby te rowery Zawsze miały dużą baterię, ale też fajnie, nowocześnie wyglądały, także to się pojawia właściwie w każdym rowerze, jaki jest w aktualnej kolekcji. I zwróćcie uwagę, że Drago to jest góral oparty o identyczną ramę, co przed chwileczką pokazywany Sculptor S U V, także w tym rowerze, gdyby ktoś chciał, zawsze jest możliwość takiej rozbudowy, czy o bagażnik, czy o błotniki, no bo otwory mocujące do tego typu dodatków tutaj są w ramie przygotowane, więc to jest taka bardziej sportowo-wycieczkowa propozycja, ale oczywiście może ulec przeobrażeniu w rower bardziej użytkowy. I tak jak powiedziałem, ponieważ jest to ta sama rama, to ma też właściwie bliźniacze wyposażenie. Też Suntour X C R trzydzieści cztery z przodu, powietrzny amortyzator ze skokiem sto dwadzieścia milimetrów, z grubymi goleniami górnymi, odpowiedni już do jazdy w terenie, nawet w takim cięższym terenie, gdzie potrzebujemy naprawdę mieć tego dobrego, tą dobrą amortyzację i odpowiedni poziom sztywności, który też gwarantuje dobre sterowanie osie, kół boost, napęd Shimano CUES jeden razy jedenaście, hydrauliczne tarczówki Shimano Deore i tak samo silnik Bafang M pięćset dziesięć z maksymalnym momentem obrotowym dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów i też bateria o pojemności siedemset dwadzieścia watogodzin. To według producenta y, pozwala na zasięg, osiągnięcie zasięgu do stu siedemdziesięciu kilometrów. Oczywiście to jest mowa o jeździe super ekonomicznej, natomiast faktycznie takie liczby padają jako obietnica od Loveleca, także jeżeli ktoś ma ochotę naprawdę oszczędnie pojeździć, to taki przebieg na jednym ładowaniu jest możliwy. I taki elektryczny góral właśnie bez tych wszystkich dodatków kosztuje trzynaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i tak samo jak w tamtym suwie też jest tutaj oczywiście Bluetooth, też jest możliwość ładowania z gniazda U S B, bo to jest rower generalnie bardzo bliźniaczy, po prostu pozbawiony tych wszystkich dodatków. Kolejny model to Lovelec Meriko S U V, czyli jak słyszycie, ponownie jest to elektryk z tej modnej i zresztą bardzo fajnej kategorii S U V-ów, natomiast zbudowany według nieco innej filozofii niż pokazywany na początku Sculptor S U V, bo zwróćcie uwagę, że jest to jednak rower, który pochodzi od trekkinga, ma takie trekkingowe, bardziej komfortowe, bardziej wycieczkowe D N A, niska rama low step, która jest bardzo wygodna w kontekście wchodzenia, schodzenia z roweru, ale też co ważne, kiedy jeździmy na przykład z dzieckiem w foteliku albo kiedy mamy sakwy, mamy rower ciężki, to dużo łatwiej się wchodzi i schodzi właśnie, czy staje na jakichś światłach, kiedy rama jest obniżona, niż kiedy jest taki klasyczny właśnie sprzęt, gdzie ta górna rura jest tutaj wyżej i może czasami nieco przeszkadzać. Także też S U V też ma duże możliwości wjechania w teren, ale jednak z takim bardziej komfortowo-rekreacyjnym, trekkingowym D N A. To warto rozumieć, jak te rowery się różnią, no bo faktycznie na rynku takie rozróżnienie istnieje. Niektóre suwy to właściwie rowery górskie, a inne takie właśnie muskularne, komfortowe trekkingi, które są w stanie wjechać komfortowo i w jakieś wertepy, ale już na górskie szlaki się nie nadają. Jeżeli chodzi o serce tego roweru, czyli o ramę. Ona jest bardzo fajnie wykończona, zwróćcie uwagę, wygładzone albo szpachlowane. Tutaj akurat nie wiem, jaka jest technologia spawy, także wszystkie te miejsca połączenia się rur bardzo ładnie, dyskretnie wyglądają. Rower naprawdę może się podobać, także myślę, że szczególnie to dla pań jest często ważne, żeby to wszystko tak fajnie, estetycznie wyglądało, więc tutaj to jest zachowane. Do tego również mocny silnik Bafang, już nie pięćset dziesięć, a akurat M czterysta dziesięć, ale tutaj też mamy aż osiemdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Do tego również potężna bateria siedemset dwadzieścia watogodzin, także rower też z zapasem mocy i z dużym zasięgiem. Jeżeli chodzi o pozostałe elementy, koła dwadzieścia siedem i pół cala z oponami dwa trzydzieści pięć cala szerokości, także potężna guma, duży balon, który będzie komfortowo amortyzował nierówności, który da też taki, taką swobodę poruszania się w ciężkim, wyboistym terenie. Suntour X C M trzydzieści dwa, widelec o skoku sto milimetrów, wystarczający do tego typu suwa, który właśnie ma taką konstrukcję z komfortową ramą typu low step. Napęd Shimano CUES jeden razy dziesięć, hydrauliczne tarczówki Shimano M T dwieście i taki właśnie nieco bardziej komfortowy, ale też budżetowy niż poprzednio pokazywany model suwa, kosztuje jedenaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czwarty model to Lovelec Teraka Man. Elektryczny trekking w takim mocno komfortowym wydaniu. Zwróćcie uwagę już nawet na same opony, kiedy spojrzymy, dwa przecinek dwa cala szerokości. To zwiastuje nam takiego trekkinga, który przede wszystkim ma być komfortowy, który ma nas przewieźć bezpiecznie przez różne zakręty, szutrowe drogi. No bo wiadomo, że taki trekking to jest rower bardzo wszechstronny i na jazdę na wycieczki, i na jazdę po mieście. Naprawdę sprzęt na co dzień, może nie tak terenowo usposobiony jak S U V, ale również mogący dużo, mogący wiele i właśnie w tym kierunku taki wyprawowo, rekreacyjno-wycieczkowo-miejski Teraka został przygotowany. Tutaj mamy nieco inny system wspomagania, bo wcześniejsze rowery miały Bafanga, tutaj jest Motinova Pegasi, ale również mocny silnik, maksymalny moment obrotowy na poziomie osiemdziesięciu niutonometrów i ponownie duża bateria siedemset dwadzieścia watogodzin. Ten silnik ma w ogóle fajną, fajną funkcję, ma taki tryb smart. Poza klasycznymi trybami, gdzie sobie dajemy, wiadomo, słabszy, mocniejszy, no to właśnie jeszcze jest inteligentny, taki automatyczny tryb smart, który samodzielnie dobiera nam poziom wspomagania i nie dość, że to gwarantuje nam, że ta optymalna moc zawsze jest podawana, to to jeszcze dodatkowo pozwala oszczędzić baterię. Na tym polega jakby cała idea, czyli my jakby nie myślimy, rower myśli za nas. Klasyczny trekking, słuchajcie, Suntour, Next z przodu, amortyzator, który ma niewiele skoku, tylko po to, żeby nam zapewnić odpowiedni komfort na jakichś krawężnikach, korzeniach, małych nierównościach. To nie jest rower w trudny teren, do tego są suwy i górale. Ponadto napęd Shimano CUES jeden razy dziewięć, hydrauliczne tarczówki Tektro H D T dwieście siedemdziesiąt pięć i tak wyspecyfikowany rower, oczywiście gotowy do jazdy z błotnikami, bagażnikiem, nóżką, oświetleniem, no wszystkim tym, co trekking musi mieć. Kosztuje dziesięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj tylko jeszcze jedna ważna uwaga, to jest egzemplarz przedprodukcyjny, taki sample tak zwany, natomiast w produkcyjnej wersji tutaj spawy na główce będą wypolerowane, to będzie wyglądało dużo bardziej estetycznie, także dla osób czułych na takie detale Teraka w tej wersji produkcyjnej będzie właśnie dopracowana pod kątem wygładzenia spawów. Myślę, że dla niektórych to jest ważna informacja, także fajnie, że też producent o to dba, no bo skoro klienci tego oczekują, chcą, no to fajnie, że producent właśnie na te prośby odpowiada w taki sposób. I słuchajcie, kolejny bardzo ciekawy, nowoczesny rower z pełną integracją, z dużą baterią zintegrowaną z ramą, z silnikiem centralnym, z dużą mocą, z dużą baterią, gotowy właśnie na takie codzienne służenie nam jak rower i użytkowy, i rekreacyjny. No i na koniec chciałem Wam pokazać Lovelec Neutro S U V. Bardzo podobna koncepcja jak model Meriko S U V, czyli taki komfortowy, elektryczny S U V z ramą low step, na którą łatwo wchodzimy, gdzie bezpiecznie się czujemy, kiedy schodzimy z roweru, kiedy coś też się dzieje, kiedy musimy nagle zeskoczyć z siodełka. Także S U V z takim mocno trekkingowym D N A, podporządkowany komfortowi, ale oczywiście gotowy też, żeby wjechać w jakiś trudniejszy teren. Zwróćcie uwagę choćby na te opony. Mamy tutaj koła w dwadzieścia siedem i pół cala z oponą o szerokości dwa przecinek cztery cala i naprawdę agresywnym bieżnikiem, do tego amortyzator tak samo jak w Meriko sto milimetrów Suntour X C M trzydzieści dwa. Także takie komponenty, które spokojnie gdzieś tam w lesie, kiedy spadnie deszcz, czy jesteśmy na jakiejś polnej drodze, gdzie jest ślisko, jakaś trawa mokra, wiadomo, takiego typu przygody się na suwie zdarzają. Wszędzie tam będziemy czuć się bezpiecznie, będziemy czuć się pewnie, bo ten rower właśnie ma nas komfortowo i bez myślenia o szczegółach po prostu przewieźć przez wszystkie trasy, jakie sobie tam gdzieś wymarzymy, czy jakie sobie zechcemy przejechać. Jest to sprzęt bardzo uniwersalny, począwszy od jazdy po mieście, przez właśnie rekreacyjne wypady, jakieś też dłuższe trasy. Jeżeli chodzi o wspomaganie, jest to w ogóle najtańszy model, jaki Wam pokazuję dzisiaj w przeglądzie. Jakbyście chcieli oczywiście sobie zerknąć na stronę lovelec kropka p l, tam jest ta oferta znacznie szersza. Ja Wam pokazuję to, co jest naprawdę ciekawe i to, co jest już takiej klasy, no, od średniej półki w górę, natomiast też tańsze modele są dostępne w ofercie. I jeżeli chodzi o wspomaganie, Motinova Volans, nieco słabszy silnik, też centralny, ale moment obrotowy maksymalny tej jednostki to sześćdziesiąt pięć niutonometrów. Bateria ponownie, jak w każdym modelu, zintegrowana oczywiście z ramą i siedemset dwadzieścia watogodzin. Do tego ta funkcja Smart, fajna funkcja, która była też w wcześniej pokazywanym silniku Motinova Pegasi, także ustawiamy sobie tryb Smart i on automatycznie nam dostosowuje to, jak i tryb jest dobierany przez silnik, tak żeby jechać cały czas w optymalnym trybie wspomagania, ale też jak najbardziej oszczędzać sobie baterię, żeby osiągnąć jak największy zasięg. Napęd prosty Shimano jeden razy osiem i tarczówki hydrauliczne Tektro H D T dwieście siedemdziesiąt pięć. I tak skomponowany rower oczywiście w pełni gotowy do jazdy z dodatkami typu oświetlenie, zasilane z baterii oczywiście, typu błotniki, bagażnik, osłona na łańcuch, nóżka, no wszystko to, co powinno znaleźć się w ta-, każdym użytkowym suwie. To wszystko kosztuje dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i tak jak mówiłem, zachęcam Was do wejścia na strony, na stronę lovelec kropka p l, pisane oczywiście lovelec kropka p l. Tam możecie poznać całą ofertę czeskiego producenta. Ja Wam pokazałem pięć naprawdę fajnych, wszechstronnych, komfortowych, rekreacyjno-użytkowych modeli. Myślę sobie, że to są naprawdę ciekawe rowery i też tak jak powiedziałem, widać, jak Lovelec rozwija się z roku na rok. Także cóż, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, stawcie łapkę w górze, a ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia.